W końcu XIX wieku gdzieś na wschodnim Mazowszu żył człowiek zawodowo zajmujący się odpędzaniem siły nieczystej, zwanej przez mieszkańców zmorą, marą czy też gnieciuchem. Jego sława, wywołana skutecznością zabiegów, jakich dokonywał, sięgała aż Łomży i Płocka. Gdy czarownik przyjeżdżał do klienta, nakazywał opuszczenie nawiedzonej przez zmorę chaty przez wszystkich jej mieszkańców, a sam zamykał się tam na całą noc. Przez ten czas słychać było z wnętrza trzaski, krzyki i przeróżne hałasy świadczące o odbywającej się w środku walce. Rano wychodził z chaty cały posiniaczony i zmęczony. Ciekawość mieszkańców szczególnie wzbudzał worek, jaki czarodziej nosił w ręku, po nocy spędzonej w chacie wyraźnie bardziej zapełniony. Po wyjściu z miejsca starcia człowiek ten dociążał worek kamieniami i udawał się nad wodę, gdzie topił go. Gdy ludzie wypytywali go o szczegóły swojej profesji i o to, co wydarzyło się w środku, człowiek ten milczał, jednak zawsze po opuszczeniu przez niego chaty jej mieszkańcy mogli czuć się wolni od nękającej ich uprzednio zmory. Zmora, mara czy też gnieciuch to postać demoniczna lub półdemoniczna, która nękała ludzi w trakcie ich snu. Jej nazwa pochodzi prawdopodobnie od umierania. Miała ona zakradać się do mieszkań, siadać na ofierze i dusić ją. Zwykle była niewidzialna lub przypominała człowieka, najczęściej kobietę. Czasami jednak człowiek wybudzony w trakcie ataku zmory widział mysz, jakiegoś owada czy kota, co świadczyło, że to właśnie pod tymi postaciami krył się zły duch. To właśnie kobiety zwykle zostawały zmorami. W wierzeniach ludowych istniały dwa warianty mówiące o pochodzeniu tych demonów. W jednym z nich to żywy człowiek przybierał w nocy postać zmory lub też jego dusza wbrew niemu i bez jego świadomości opuszczała jego ciało, by dręczyć sąsiadów. Mówiono na przykład, że siódma, czasem szósta lub ósma córka zostaje marą. Według innych jednak zmora brała się z duszy zmarłego człowieka, która z różnych przyczyn zaczęła po śmierci dręczyć okolicznych mieszkańców. Specjalnym rodzajem zmory była nocnica albo też płaczka, która ograniczała swój krąg zainteresowań tylko do małych dzieci, najczęściej noworodków, które nawiedzała, wywołując przy tym ich płacz. Radzono sobie z nimi, wypowiadając różne zaklęcia mające wygonić demona i obronić przed nim dziecko.
W katalogu magii Rudolfa pochodzącym z XIII-wiecznego Śląska pisano, że ludność zwykła trzymając dziecko na ręku, stojąc za drzwiami, wzywać leśną babę zwaną fauną, a wszystko to po to, by to dziecko demona płakało zamiast ich własnego. W rzeczywistości to, co chłopi nazywali zmorą, było tylko powikłaniami wynikającymi ze zwykłych dolegliwości zdrowotnych spowodowanych niezdrowym stylem życia mieszkańców dawnych wsi. Niezdrowa, jednorodna dieta, nadużywanie alkoholu, przebywanie w niewietrzonych pomieszczeniach wywoływało ból i zawroty głowy, ból brzucha, ogólne osłabienie, które to właśnie uznawano za oznakę działalności zmory. Za powstanie wyobrażeń o nocnych demonach nawiedzających ludzi odpowiadać mogło zwłaszcza zjawisko paraliżu sennego. Polega on na sparaliżowaniu mięśni ciała w czasie zasypiania lub po gwałtownym wybudzeniu z fazy snu REM, podczas gdy świadomość w pełni funkcjonuje. Towarzyszy temu często poczucie strachu, wykręcania ciała, ucisku, czasem nawet dochodzą do tego halucynacje i poczucie obecności. Zagrożenie, jakie widziano w działalności zmory, wymagało podejmowania od chłopów, oprócz wynajmowania specjalistów, takich jak przywoływany na początku filmu czarownik, szeregu często bardzo wymyślnych zabiegów magicznych, mających przegnać z chaty złą siłę. Najprostszym sposobem na poradzenie sobie ze zmorą była zmiana miejsca snu lub spanie w innej pozycji. Było to jednak ryzykowne, ponieważ zmora miała się wtedy mocno denerwować i próbować zabić człowieka. Warto było spróbować przebłagać demona, jeśli człowiek obudził się w trakcie jego ataku. Mógł obiecać mu na przykład kawałek masła, a następnego dnia rano musiał dać je pierwszej napotkanej osobie. Ona to właśnie była demonem. Zmorę można było też złapać, jeśli akurat przybrała postać myszy czy owada. Zalecano też zasypianie w określonych pozycjach, na przykład na brzuchu albo na prawym boku, czy też poruszając palcem u stopy. Można było też rozstawić w izbie tatarak, zioła czy też brzozową miotłę. Miało to odstraszyć demona. Pomocny okazać się mógł też pies lub kot, który bronił właściciela w trakcie jego snu. Uciekano się również do chrześcijańskich sposobów, takich jak woda święcona, medaliki czy modlitwy. W jednej z ludowych opowieści narysowano wokół łóżka okrąg za pomocą święconej kredy. Przez kilka dni zmora nie mogła dostać się przez to do swojej ofiary. Po jakimś czasie jednak atak znów nastąpił. Okazało się, że koło zostało wykonane niestarannie i w jednym miejscu była mała szparka. Gdy okrąg poprawiono, ataki ustały na dobre.
Gdy te metody zawodziły, uciekano się do specjalistów, którzy znając sobie tylko wiadome sposoby na demony, wyganiali je, choć nawet i oni nie zawsze dawali sobie z nimi radę. Mara była bowiem bardzo natarczywym, trudnym do wyplenienia demonem. Mimo że sposoby, jakie wynajdywano, mogą się dziś wydawać głupie, to pamiętajmy, że paradoksalnie mogły one działać naprawdę, ponieważ ludzie, wierząc w ich skuteczność, mogli naprawdę poprawić swój stan zdrowia zgodnie z zasadą placebo. Pamiętajcie zatem, żeby następnym razem przed położeniem się do łóżka położyć przed drzwiami brzozową miotełkę, wpuścić do pokoju kota, nakreślić wokół łóżka okrąg święconą kredą i modlić się, by okazało się to wystarczające, bo w przeciwnym wypadku obudzicie się w środku nocy, a na waszej klatce piersiowej siedzieć będzie ona, słowiańska zmora. Film przygotował Wojciech Miszczak. Zapraszam do oceny materiału w komentarzach i zapoznania się z innymi filmami na moim kanale.